Czy w Polsce można zostać wiceprezydentem średniej wielkości miasta bez wymaganego prawem doświadczenia? Przykład Aleksandry Krzeszowskiej pokazuje, że jak najbardziej tak. Czas na prześwietlenie, w którym powiem także, jak wygląda skok na spółki z lokalnej perspektywy. Oglądaj do końca. Cudowne dziecko, a raczej już młoda gwiazda Platformy, czy kolejna wydmuszka bez doświadczenia? Po sygnałach od naszych widzów prześwietlamy dziś Aleksandrę Krzeszewską, 26-letnią wiceprezydent Legnicy. Na początek jednak gorąca prośba o łapki w górę, subskrybowanie PRZEkanału oraz klikanie w dzwoneczek. Zachęcamy także do wspierania naszego rozwoju, dzięki czemu powstają takie materiały jak ten. Poważne wątpliwości wokół doświadczenia i kompetencji Aleksandry Krzeszewskiej przewijają się od kilku miesięcy. W tym materiale powiem też, jak skok na spółki wygląda z perspektywy lokalnej. Wszystko pod auspicjami ministra i życzliwych mediów, którym też coś skapnie. Przerwamy audycję, aby nadać ważny komunikat. W tym miejscu może być Twoja reklama. Napisz na współpraca@przekanal.pl. Nasze materiały we wrześniu dotarły do 1 400 000 unikalnych użytkowników. Reklamuj swoje produkty i usługi i wspieraj rozwój naszego kanału. W skali kraju o Aleksandrze Krzeszewskiej zrobiło się głośno, gdy z kwestią zatrudnienia jej mamy rozprawił się duet Mazurek i Stanowski.
Czyli kroiła kiełbasę, a teraz w hucie miedzi Legnica odpowiada za...
Tak.
Jest specjalistą do spraw sprzedaży.
Za co? No właśnie, jak potrafi sprzedać takie mięso, jakie sprzedają w Biedrze czy w Lidlu, to znaczy, że potrafi sprzedać absolutnie wszystko, wiesz?
Jak rozumiem, sprzedaje miedź. Nawet miedź.
Nawet miedź.
To jest kiosk ruchu! Ja tu mięso mam!
No w każdym razie zapytano panią Aleksandrę Krzeszewską, czy to prawda, że jej mama pracowała w mięsnym, a teraz będzie... <laughs> No i powiedziała tak. Nie komentuję życia członków mojej rodziny. Nie są to osoby publiczne.
Sama Krzeszewska rzeczywiście najpierw tłumaczyła, że jej mama nie jest osobą publiczną. Później, gdy mleko się rozlało, stwierdziła, że moja mama pracuje w hucie po wygranej procedurze konkursu, do którego stanęła. Aktualnie prowadzonych jest ponad 40 naborów, w tym m.in. 8 na takie same stanowiska. Członkowie mojej rodziny nie są osobami publicznymi, nie będę więc odnosić się do ich prywatnego życia, które nie ma nic wspólnego z moją polityczną drogą.
Mam takie malutkie wrażenie, że w polityce to jest trochę tak, że dużo się mówi, mało się robi, a ja jestem z tych, którzy wolą dużo robić, mniej mówić.
Ale do meritum. Aleksandra Krzeszewska to gwiazda Legnickiej Platformy Obywatelskiej. I mówię to absolutnie bez żenady. 26 lat, atrakcyjna, przebojowa i bardzo silnie obecna w mediach społecznościowych. Ktoś powie, że ma parcie na szkło, a ja powiem, że to całkiem sprawna, młoda polityk. Druga kadencja w samorządzie, radną została już w wieku 20 lat. Rok temu otarła się o mandat poselski, a teraz zdeklasowała rywali w wyborach samorządowych. Dostała też obiecaną w kampanii funkcję wiceprezydent miasta. Można powiedzieć cudowne dziecko, aniołek Platformy, może nawet jakaś polityczna nadzieja pokolenia Z. Ale w tym wszystkim jest problem prawny. Zgodnie z ustawą o pracownikach samorządowych osoba zatrudniona na kierowniczym stanowisku urzędniczym, a wiceprezydent to właśnie taka funkcja, musi mieć co najmniej 3-letni staż pracy. No i tu dla bohaterki naszego materiału zaczynają się schody. Bo okazuje się, że do tej pory jedyna jej praca, choć nie na zasadzie stosunku pracy, to zasiadanie w Radzie Miejskiej Legnicy. Widzimy to zresztą po oświadczeniach majątkowych. Od 2018 roku jedynym wykazanym dochodem Aleksandry Krzeszewskiej są diety radnej. Góra dwadzieścia kilka tysięcy rocznie diety miejskiej radnej, do tego 64-metrowe mieszkanie i ponad 20 tysięcy złotych oszczędności, 2-3 tysiące euro. Nie ma zatem śladu o dochodach choćby z pracy zawodowej, wymaganej dla objęcia funkcji wiceprezydent.
Jest taka maksyma, nieznajomość prawa szkodzi i uważam, że nie powinien nikt mieć pod przysłowiową górę tylko dlatego, że nie zna pewnych pojęć prawnych, tylko dlatego, że nie zna jakiegoś konkretnego artykułu, który będzie w danej sytuacji wymagany.
Niewielkie życiowe i zawodowe doświadczenie Krzeszewskiej zauważyli radni opozycyjnego PiSu, którzy pytali o kryteria jej wyboru i posiadane doświadczenie. Odpowiedź prezydenta Macieja Kupaja na konkretne pytania wpisuje się w częsty trend tego typu pism przedstawicieli władzy. I to z obu stron sceny politycznej. My oczywiście też pisaliśmy do pani Aleksandry Krzeszewskiej, wiceprezydent Legnicy, ale nie otrzymaliśmy nadal odpowiedzi.
Oglądając polityków, którzy uciekają od odpowiedzi na trudne pytania, bo tak na dobrą sprawę nie wiem nawet dlaczego, bo nie umiem tego wyjaśnić. No mieli taki kaprys i po prostu nie odpowiedzieli na pytanie. I gdzieś chyba zatarła się ta granica takiej odpowiedzialności politycznej, że polityk po prostu ma ochotę nie odpowiadać na pytanie, on odwraca się od dziennikarza i nie odpowiada. I to wydaje mi się, że też wśród młodych ludzi, moich rówieśników, od razu się <laughs> odmłociłam, było już taką granicą, że oni powiedzieli dosyć.
Maciej Kupaj zapewnia, że Krzeszewska spełnia wymogi ustawowe i odwołuje się do rozporządzenia rządu z października 2021 roku. Skróciłem staż pracy wymagany na stanowisku. Po tej odpowiedzi, a w zasadzie jej braku, temat legalności powołania wiceprezydent Legnicy w zasadzie medialnie umarł, ale my go odświeżamy. No to przeczytajmy fragment rozporządzenia. Pracownikowi samorządowemu może być skrócony w uzasadnionych przypadkach staż pracy wymagany na tym stanowisku, z wyłączeniem stanowisk, dla których wymagany staż pracy określają odrębne przepisy oraz artykuł 5 ustęp 2 i artykuł 6 ustęp 4 punkt 1 ustawy.
Nie powinien nikt mieć pod przysłowiową górę tylko dlatego, że nie zna pewnych pojęć prawnych, tylko dlatego, że nie zna jakiegoś konkretnego artykułu, który będzie w danej sytuacji wymagany.
Sięgamy więc do ustawy. I tak, panie prezydencie Legnicy, jest artykuł 6 ustęp 4 punkt 1. Dotyczy trzyletniego stażu pracy.
Proszę się nie martwić tutaj o moją skuteczność. To będzie zgodnie z prawem, tak jak my rozumiemy.
Jako wiceprezydent Krzeszewska nadzoruje w Legnicy sprawy edukacji, zdrowia, kultury, sportu i komunikacji społecznej, a także promocji. Tak opowiadała o swojej pracy w urzędzie podczas powodzi.
Wróciliśmy do ratusza, godzina Czwarta, pierwsze posiedzenie Miejskiego Zespołu Ochrony Przeciwpowodziowej. Wszystkie służby obecne w ratuszu, większość dyrektorów. Jestem też ogromnie wdzięczna za to, że takie działania szybkie wszyscy podjęli. Naprawdę wielka solidarność, też wielka odpowiedzialność za miasto. Także no to od kiedy piątek 13, sobota 14 ta noc była przełomowa i od tego momentu z ratusza prawie nie wychodziliśmy. Także mieszkańcy mieli możliwość oglądania nas w różnych fazach niewyspania, ale myślę, że podołaliśmy. Może inaczej, podołaliśmy, bo miasto zostało ochronione.
Powódź szczęśliwie nie doświadczyła Legnicy, ale sposób, w jaki pani prezydent mówi o pracy w tych dniach w urzędzie, zakrawa na niezłe kombatanctwo. Powiedziałem, że powódź nie doświadczyła Legnicy. Inaczej twierdzi sam prezydent tego miasta, Maciej Kupaj, i jego urzędnicy wycenili straty na 72 miliony złotych. Prezydent złożył wniosek do Urzędu Wojewódzkiego o włączenie Legnicy do listy miejsc wymagających szczególnych rozwiązań w związku z usuwaniem skutków powodzi. Powodzi, która przecież nie jest definiowana jako zalanie wywołane przez wezbranie wody w systemach kanalizacyjnych. A z taką sytuacją mieliśmy do czynienia na kilku zalanych legnickich ulicach. Rzeczywiście zalane zostało kąpielisko Kormoran, ale to tylko część strat. Ktoś powie, to dobrze, że prezydent miasta stara się o pieniądze dla miasta, ale jeśli 70 milionów złotych pójdzie na dużą i niezniszczoną Legnicę, to czy pieniędzy nie zabraknie na przykład dla Głuchołaz, gdzie miesiąc po powodzi dopiero postawiono tymczasowy most łączący ze sobą dwie części miasta. Mamy zatem wiceprezydent, wobec której najdelikatniej mówiąc są poważne wątpliwości co do zgodności jej powołania z prawem, ale to nie wszystko. To nagłówki lokalnych portali. Czołową postacią legnickiej Platformy jest wieloletni poseł z tego okręgu Robert Kropiwnicki, a co najważniejsze wiceminister aktywów państwowych. Pokazujemy kluczowy dokument, zarządzenie o podziale kompetencji w ministerstwie. Tu lista spółek nadzorowanych przez Kropiwnickiego. Jest wśród nich Polska Grupa Energetyczna, gdzie, jak się okazało, dyrektorskie funkcje sprawują od niedawna Leszek K. oraz Michał S. Na obu ciążą zarzuty prokuratorskie za ich działalność w Orlenie sprzed lat. Wobec dyrektorów prokuratura stosuje środki zapobiegawcze. Ale wróćmy na Dolny Śląsk. Ponad 40 podmiotów, w tym KGHM, filar gospodarki Dolnego Śląska. To nie tylko jedna spółka, gdzie awans zaliczyła żona prezydenta Legnicy, ale też wiele spółek córek i podmiotów zależnych, tak jak Huta Miedzi Legnica i słynna już posada mamy wiceprezydent Krzeszewskiej. Mamy też KGHM Metraco, gdzie, jak podają lokalne media, trafił Andrzej Trzeciak, prezes lokalnej telewizji Dami. Trzeciak prowadzi też jawnie wspierające Legnicką Platformę Obywatelską portal internetowy tulegnica.pl i Gazetę Legnicką. Żona Trzeciaka, Ewelina, otrzymała pracę A jakże w firmie Energetyka Spółka z o.o. w Lubinie, należącej do, nie zgadniecie, grupy kapitałowej KGHM Polska Miedź S.A. Dodajmy, że nazwisko Eweliny Trzeciak, a także Roberta Kropiwnickiego pojawiało się dekadę temu w kontekście afery Arlegu, czyli Agencji Rozwoju Regionalnego w Legnicy. No i teraz wisienka na torcie.
Dzięki bardzo Andrzejowi Trzeciakowi za wsparcie. No to jak wiecie, dyskusja o Legnicy nie zrobiła się sama i to jest też wielki nasz sukces środowiskowy.
Polityk dziękujący właścicielowi, wydawcy mediów za wsparcie w kampanii? Czy to orbanowskie standardy PiSu? Nie, to urzędujący wiceminister rządu Tuska, wspomniany Robert Kropiwnicki, dziękujący na wieczorze wyborczym Macieja Kupaja, lokalnemu wydawcy Andrzejowi Trzeciakowi.
Uważam, że utrzymywanie TVP, to już teraz mogę przemycić w ogóle temat posłanki Lichockiej, tej słynnej posłanki od słynnego palca, która w momencie, kiedy właśnie opozycja starała się przekazać te 2 miliardy na kwestie związane z ochroną zdrowia, no to oni woleli to dopompować do tej swojej szczujni, którą stworzyli.
Tak to się kręci, kochani widzowie. Ale jeszcze jedna istotna informacja, bowiem teraz już wiemy, dlaczego w kwestionariuszu przedwyborczym Aleksandra Krzeszewska nie chciała zakazu finansowania i wydawania mediów przez samorządy. Po więcej zasubskrybuj PRZekanał, a jeśli cenisz naszą pracę, zostań naszym patronem na Patronite lub wspieraj bezpośrednio. Z góry dziękujemy za wszelkie wsparcie.